Dobra, hejka, witam w pierwszej części naszego let's playa. Właściwie to takiej, nie wiem, jakby to nazwać, ale to jest taki poradnik, jak robić różne fajne, ciekawe rzeczy w Minecrafcie. W tej części poradnika pokażę wam, jak zrobić łóżko dwupiętrowe. Więc zaczynamy od tego, że kładziemy tak cztery klocki. Dobra, albo... no... Potrzebne nam będą rzeczy tylko te, które mam teraz w inwentory. Czyli różnego koloru wełny, różne kolory wełny. A więc pod łóżeczkiem robimy dywanik, żeby ładnie wyglądało. Taki oczojebny zrobimy trochę. Dobra. Zaczynamy od tego, że na naszym dywaniku kładziemy albo drabinki. No, źle to zrobiłem, bo zrobiłem o jedno za krótko. Dobra. Albo drabinki. To będzie pierwsza wersja z drabinkami. Mogą być to dowolnego rodzaju drabinki. Ja zrobię to w taki sposób. Może tam zrobicie według własnego uznania. Kładziemy tutaj wełnę w taki sposób, oto. I... albo... A, dobra. Dwa łóżka. Niszczycie to pod spodem. I kładziecie kolejne dwa łóżka. Tym sposobem powstaje nam pierwsze łóżko dwupiętrowe. Można jeszcze upiększyć to, dodając na przykład tak, więcej drabinek. O, w taki sposób. O, nie wiem, czy tak lepiej nie wygląda. Albo można jeszcze zrobić w inny sposób, kładąc dwie pary drzwi. Tutaj kolejne dwie pary. Parę drzwi właściwie. Dobra. Tutaj dajemy, jak w poprzedniej wersji, łóżka. I wychodzi nam łóżko dwupiętrowe. No to są takie dwa rodzaje. No, a więc to tyle z dwupiętrowego łóżka. Komentujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia.